Dzień doberek, dzień doberek. Vlogmas dzień szósty. Dzisiaj są u Was Mikołajki, yy, więc mam nadzieję, że otrzymaliście chociaż mini, mini prezencik. <clears throat> Ja dzisiaj yy, kawusie w kubku z bałwankiem. Yy, otwieram szybciutko kalendarze i yy, idę do mamuni, bo dzisiaj mamy w planie zrobić bigos. My zawsze sobie robimy bigos wcześniej, wkładamy do słoiczków, zagotowujemy i taką robotę, która no wiadomo, że, że tego się nie zrobi w pięć minut i żeby nie robić na ostatnią chwilę, więc zazwyczaj sobie robimy bigos wcześniej. No i dzisiaj też tak będzie. Ja się cieszę, bo spędzę całe do południa z mamunią. Bardzo lubimy razem ze sobą przebywać i coś razem robić, więc jestem podwójnie zadowolona, więc nie przedłużając, zabieramy się za kalendarze, bo zobaczmy, co dzisiaj w Mikołajki nasze kalendarze będą nam oferowały. I zaczynamy od kalendarza z kosmetykami. Zobaczmy, gdzie jest szósteczka. U, tu, szósteczka jest tu. Taki cień, te, taki cień, takie okienko, zobaczcie. No, nie wiem, nie wiem, co tutaj może być. Za chwilę sytuacja się wyjaśni. Mam nadzieję, że w Mikołajki dali coś fajnego. Um, jak zwykle trudno mi się tu dostać. O. Mm. A to są chyba jakieś... Dobra, zaraz Wam zrobię zbliżenie.
Ja myślę, że to są jakieś yy, naklejki na paznokcie. Teraz tutaj zobaczymy, co tu o tym piszą. Yy, trochę <laughs> dziwne, że tutaj na tym nic kompletnie nie napiszą i tu trzeba szukać z tyłu na tym kalendarzu, yy, ale yy, ta, doszukałam się i nie przeczytałam nic więcej niż to, co sama się domyśliłam, że to są naklejki na paznokcie. Takie fioletowo, fioletowo-granatowe z takim złotym tutaj motywem, takim, coś takiego. No, ja mam swoje takie i no pewno sobie w styczniu je może użyję. Zobaczymy. Więc tu mamy sprawę już roz, rozstrzygniętą. I teraz co tutaj mamy? Tidyn, tidyn, tidyn. Tutaj mamy szósteczkę w tym okienku. Aha. Mhm. Widzę coś świątecznego. Już Wam pokażę, co to jest. Bardzo fajne. Muszę tutaj tylko troszeczkę rozplątać, bo to jest, kochani, łańcuszek z zawieszką. I chcę Wam za chwilę pokazać. Łańcuszek bardzo fajny, nie jest taki, wiecie, jak to są te łańcuszki takie, jest taki bardzo delikatny, taki nie wygląda tandetnie po prostu. Jest bardzo delikatny, a na końcu tirim, taka choineczka, zawieszka. Bardzo ładne. Ładne. Takie świąteczne. Taki, tak patrzę, czy ten łańcuszek jest na tyle długi, żeby można go po, do sweterka założyć. No to tak do sweterka, raczej do bluzeczki. Zobaczymy. Ale tak, taki mamy dzisiaj wisiorek z choineczką. No i podoba mi się ten łańcuszek, bo tak jak mówię, nie jest taki, wiecie, taki yy, tandetny. Jest taki bardzo przypominający takie właśnie złote łańcuszki.
No dobra, dobra, dobra. Ja się w takim razie zbieram i zmykam do mamuni i zabieramy się za bigos. Słuchajcie, sekund pięć i teleportowałam się do rodziców. <laughs> I tutaj już właśnie wszystko z mamunią szykujemy i będziemy robić bigos. Za chwilę Wam pokażę, co dajemy, co robimy i będziecie mogli zrobić sobie podobny bigos. Chociaż pewno w każdym domu bigos robi się trochę inaczej. No ale zobaczycie, jak robi się u Boni. U Boni i u Halinki. <laughs> Tutaj y, moczą się już grzybki. Grzybki są zawsze zbierane przez nas, a najczęściej przez rodziców i suszone, i zawsze mamy duży zapas grzybków i my te grzybki zawsze najpierw moczymy, a potem będą się gotowały. Tu mamy gar, gar, słój wielki kiszonej kapusty, który za chwilę trafi do tego gara. E, tu mamy mamunia mięsko, żeberka i te żeberka będziemy wrzucać do bigosu, czy y, do, będziemy je tutaj smażyć?
Obsmażymy je, a do bigosu rzucimy trochę kości i trochę wędzonego boczku i, i trochę takiej kości też.
Aha, czyli część z tego pójdzie bezpośrednio do kapuchy. Na pewno pójdzie też wędzony boczek i wędzone kości. Mm, a reszta będzie tutaj troszeczkę podpieczona. No i do tego wszystkiego będzie potem jeszcze krojona kapusta świeża. Więc my się zabieramy za robotę, bo sama się nie zrobi.
Pokazuj, dziecko.
A więc działamy. Tu mamy trochę boczku wędzonego, o, tu się opiekają żeberka, tu mamy trochę boczku wędzonego, kości wędzone i trochę surowych żeberek. Do tego wszystkiego wsypię kilka liści laurowych, ziele angielskie i czarny pieprz. To muszę teraz wszystko dobrze zamieszać, żeby się to mięsko schowało w kapuście. Kapusta zalana jest niewielką ilością wody i to się teraz musi wolniutko gotować. No i od czasu do czasu trzeba to zamieszać.
Wyglądam tak.
Kapusta y, się już ugotowała z tym mięskiem. Teraz wyciągamy mięsko. Będziemy je obierać i wkładać do środka, a do kapusty była jeszcze dodana pół główki y, słodkiej kapusty, świeżej, w sensie świeżej. I teraz te y, tutaj te gotowane żeberka i ten wędzony boczek będziemy obierać i będziemy dodawać do kapusty. A tutaj szykuję też kiełbaskę I, i kochani, i pokroiłam cebulkę. I cebulkę z kiełbaską podsmażymy na patelni i będziemy ją dodawać do bigosu. A tu się y, żeberka upiekły i też jak y, y, ostudzą się troszeczkę, będziemy je obierać i będziemy dodawać do naszego bigosu. Podsmażam cebulkę na, y, na smalcu, który się tutaj wytapia, <laughs> więc podsmażam cebulkę. Jak lekko się podsmaży, wrzucę do niej kiełbachę. Teraz do tej e, cebulki takiej zeszklonej wrzuciłam pokrojoną kiełbasę i to troszeczkę też e, przesmażam. W międzyczasie obrałam to mięsko, co było, co się gotowało tutaj, trochę wędzonego było i trochę gotowanych żeberek. Wrzucam to do bigosu. Zaraz tutaj będę dodawała jeszcze grzybki i to mięso, te, te żeberka obrane, które się upiekły. Ugotowane grzybki w lekko osolonej wodzie przekładam teraz do kapuchy. Grzybów, jak widzicie, nie żałujemy, bo one dają fajny smak. A ten wywar nie wylewajcie od razu, bo jeżeli na przykład woda z tej kapusty Wam trochę już się wygotuje, to wtedy możecie dolać tego wywaru z grzybków, który no, no ma swój smak. Więc tak. Obrałam też, jeszcze nie wszystkie, ale te żeberka pieczone i też lądują w bigosie. Wszystko co rusz właśnie mieszam i bigos nasz zaczyna nabierać treści. No i teraz kiełbacha ląduje w kapuście, w bigosie już można powiedzieć prawie. Kiełbacha z cebulką. Cebulka powinna być zrumieniona, ale lekko, żeby się nie przypaliła. I teraz to wszystko trzeba dokładnie przemieszać. Mamy już tutaj praktycznie prawie wszystkie składniki, oprócz przecieru pomidorowego, który za chwilę też dodamy. Jest tutaj gotowane mięso i gotowane wędzone, są tutaj pieczone żeberka, są grzybki, jest cebulka z kiełbasą, więc bigos jest już całkiem, całkiem taki, wiecie, treściwy. Do tego teraz, patrzcie, ja mam tu litrowy słoik i nie wiem, czy więcej jeszcze nie dodam. To nie jest koncentrat, to jest domowy przecier pomidorowy, więc on nie jest tak bardzo skoncentrowany, ale na pewno cały się znajdzie tutaj W naszym bigosie. Słuchajcie, kapusta ze swojego ogródka, pomidory ze swojego ogródka, yy, la, <laughs> grzyby z lasu. Czego więcej trzeba, czego więcej trzeba. Zaraz przemieszamy i zobaczymy, bo to jest dość wielki ten gar. Yy, czy tego przecieru będziemy tutaj dodawać jeszcze, czy nam to wystarczy. Trzeba to po prostu dobrze wymieszać i teraz już trzeba pilnować. Bigos musi być na bardzo wolnym ogniu i trzeba go wolniutko gotować i mieszać co jakiś czas. Hej, hej kochani, zobaczcie, bigos skończony. Jutro go jeszcze podgrzejemy, włożymy do słoików i następna potrawa na święta już zrobiona. Więc kto ma taką możliwość, niech sobie przygotowuje wcześniej. Potem nie będzie się tak musiał przed świętami spinać i, i czuć się na święta zmęczonym. Więc co damy radę, to zrobimy wcześniej. Polecam. Bigos, jak widzieliście, jest gotowy i nabiera mocy. Jutro będzie jeszcze raz odgrzany. Zobaczymy, czy potrzebuje jeszcze czegoś, czy nie. No i potem powkładziemy w słoiki i spasteryzujemy. A ja sobie wróciłam, zaparzyłam sobie kawki. Jakiś taki mam, taką mam, nie wiem, czy Wam się to też zdarza, taką mam dzisiaj wewnętrzną, niczym nie za, niczym nieuzasadnioną huśtawkę emocjonalną. <laughs> Nie wiem dlaczego. Więc tak, kawusia, y, oczywiście moje uzależnienie, mandarynki i tak, biorę sobie kajecik, w którym będę sobie teraz spisywała mm, moje zakupy na jutro, bo tego jest y, teraz tak, y, że z moją pamięcią już nie jest tak, jak, <laughs> jak było kiedyś. I jak nie mam czegoś spisanego na kartce, dajcie znać, czy też tak macie, to nie kupię połowy, a kupię całe mnóstwo rzeczy, których niekoniecznie musiałabym kupić, więc bezpiecznie jest zrobić sobie listę i przemyśleć wcześniej, co będziemy szykować, co będziemy robić. To nie jest jeszcze taka docelowa moja lista, no bo to jeszcze jest za szybko, ale na te rzeczy, które chcę teraz zacząć już robić, no i na te bieżące oczywiście, to ja już muszę mieć listę. I mam też takie miejsce w zeszycie, gdzie sobie, co mi się przypomni, że chcę sobie uszykować na święta, to sobie wpisuję i potem jest mi łatwiej do tego wrócić. Już nie mam takiego, wiecie, chaosu. Jeszcze sobie jakieś tu rachunki pozapłacam i yy, trochę Trochę sobie tak tutaj posiedzę, wkulnę się pod kocyk, bo y, u mnie sezon kocykowy jest już dawno, dawno rozpoczęty. Ja uwielbiam zrobić sobie coś ciepłego y, i najczęściej wtedy montuję film albo y, coś tam przeglądam, coś sobie notuję, piszę albo się czegoś uczę i tak, kocyk jest wtedy nieodzowny, bym powiedziała. Ja na dzisiaj, kochani, kończę już mój vlog. Życzę Wam miłego dnia. Mam nadzieję, że Mikołaj Wam dzisiaj coś przyniósł miłego, choćby uśmiech najbliższej osoby. I do juterka, kochani. Pa, pa!